Oblicz liczbę jodową trioleinianu glicerolu. Żeby poprawnie zrobić to zadanie, musimy wpierw określić, w jakim stosunku będzie reagował tłuszcz z jodem. W jednej cząsteczce trioleinianu glicerolu znajdują się trzy wiązania węgiel, węgiel, wiązania nienasycone, wiązania podwójne. To oznacza, że skoro mamy trzy wiązania, to będą jeden, jedna cząsteczka tłuszczu będzie reagowała z trzema cząsteczkami jodu, tworząc związek nasycony. Przeliczając to oczywiście na stosunki molowe, możemy zapisać, że jeden mol tłuszczu reaguje z trzema molami jodu. Następnie możemy oczywiście stosunek molowy przeliczyć na stosunek masowy. jeden mol tłuszczu będzie ważył osiemset osiemdziesiąt pięć gramów, kiedy trzy mole jodu odpowiednio trzy razy dwieście pięćdziesiąt cztery gramy, co daje nam wartość siedemset sześćdziesiąt dwa gramy jodu. Oznacza to, że osiemset osiemdziesiąt pięć gramów trioleinianu glicerolu przyłączy siedemset sześćdziesiąt dwa gramy jodu. Liczba jodowa natomiast określa, ile gramów jodu przyłączy się do stu gramów tłuszczu, czyli gdyby, gdybyśmy wzięli sto gramów tłuszczu, policzymy już liczbę jodową z takiej zależności, z takiej proporcji. Liczba jodowa w tym przypadku to jest osiemdziesiąt sześć i jeden. Jaki wpływ ma pierścień aromatyczny na kwasowość i zasadowość związków? Dla przykładu pokażmy sobie tutaj fenol i cykloheksanol oraz anilinę i cykloheksanoaminę. Jeśli chodzi o fenol i cykloheksanol, porównano tutaj wartości stałych dysocjacji kwasowych. Dla fenolu ta wartość jest dużo większa. Dlaczego tutaj dla fenolu ta wartość jest dużo większa? Pierścień aromatyczny, ze względu na swoje sprzężenie wewnątrz pierścienia, działa jak odkurzacz na elektrony, czyli wysysa nam elektrony z grupy O H. Tym samym zwiększa polarność tej grupy niż w przypadku cykloheksanolu. Zwiększając polarność grupy, osłabia się wiązanie tlen-wodór, przy czym proton może łatwiej z tej grupy odejść, co oczywiście zwiększa kwasowość naszego związku, czyli grupa O H połączona z pierścieniem jest lepszym dawcą protonów. Jak to będzie w przypadku zasadowości? W przypadku zasadowości widzimy tutaj odwrotne tendencje, czyli pierścień aromatyczny i pierścień alifatyczny. W przypadku aniliny wartość ta stałej jest dużo mniejsza niż w przypadku cykloheksanoaminy. Oczywiście powód jest dokładnie taki sam. Pierścień aromatyczny działa na elektrony, wysysając je z fragmentu N H dwa, ale w tym przypadku zadziała nam na wolną parę elektronową. Wolna para elektronowa, która jest tutaj tym głównym czynnikiem powodującym zasadowość, skoro zostanie tak jakby odseparowana i zostanie zdezaktywowana przez pierścień aromatyczny, co oczywiście będzie świadczyło o słabszych właściwościach, e, łączenia się tej wolnej pary elektronowej z protonem. Czyli w przypadku aniliny ten proton gorzej się połączy, słabiej się połączy niż w przypadku związków alifatycznych, co oczywiście powoduje w przypadku związków alifatycznych wzrost tej, tej zasadowości.
I dalej reakcja z amoniakiem, czyli już tutaj lecimy analogicznie jak w poprzednim przykładzie. Reakcja kwasu z amoniakiem daje nam sól, octan amonu, potraktowany wysoką temperaturą daje nam nasz docelowy amid.
Marcelina, mamy tą zasadową?
No to jest N H trzy i sól generalnie. A tutaj jest sól sodowa.
Czyli mamy benzoesan sodu i amoniak. Tutaj napisałam Wam jeszcze na zielono u góry tą reakcję w formie jonowej skróconej. Pamiętajcie, że amidy nie będą ulegały dysocjacji, więc zostawiamy w takiej postaci. Dysocjuje kwas czy zasada, temperatura nad strzałką N H trzy.